Dzień dobry, cześć i czołem. Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, dzisiaj ze mną jest Plaga.
Siema.
Siema! Proszę bardzo, gramy dzisiaj w GTA Online i robimy pojazdy specjalne.
Yo.
Ostatnio nam się udało.
Hehe.
<laughs> Czekaj, to będzie teraz Blazera Aqua.
Tak?
Tak, będzie teraz Blazera Aqua.
Oczywiście, że nam się udało ostatnio.
Wiesz, co to jest za pojazd?
Hmm?
Zobaczysz.
To jest ten, co wozi po wodzie się wozi.
O, ja zaraz będziesz widział właściwie.
Czy ja włączyłem telewizor? Nie chcę.
Tak, to włączyłeś telewizor.
A nie, zaprosiło mnie do gry.
Dobra.
Dobra, no i git. I możemy trzaskać.
No i git, jedziemy. Proszę bardzo.
To jest kładzik, co pływa w wodzie, Paweł!
Tak jest. Tak, to jest ładzik, który pływa w wodzie.
Skuterokład!
To dokładnie ten kład. Tylko nie wiem, co on będzie robił.
Kład wodny. No.
Ciekaw jestem, co... Nie robiłem tej misji, więc nie wiem. W sumie tych misji jeszcze nie robiłem. Tych wszystkich pozostałych.
Będzie fajnie.
Także zobaczymy.
O, mamy helikopter.
Helikopter może się przydać, bo może być daleko, więc wiesz.
Mhm. Mhm.
Tak dla naszego bezpieczeństwa. A mój pojazd został odholowany jakimś cudem, nie wiem dlaczego.
Proszę widzę. O, jest. Gracze zniknęli.
Gracze zniknęli, także jest dobrze.
A, bo to są te misje specjalne. No i git.
No.
I o to chodzi. Nowy porządek.
Dobra. Czekaj, musimy teraz... A mój pojazd został odholowany.
Jak helikopter wystartował drugi, ha?
Czekaj, udaj się do Blazerów Aqua. Gdzie ten pojazd?
Mhm.
W jaki helikopter? Co? O czym mówisz?
Z tego dachu odleciał drugi helikopter przed chwilą.
Tak?
Mhm. Zrespił się jakiś randomowy.
O kurczę. A faktycznie, faktycznie. Zespił się jakiś randomowy i, że tak powiem, poleciał.
Mhm.
Jakiś taki dziwny, nie?
Wow!
Dobra.
Będziemy lotosów znowu rozwalać.
Skąd wiesz?
Lotosi! Nasi ulubioni wrogowie.
Ale skąd wiesz? Ja nic nie piszę. Po czym poznałeś?
Był przed chwilą.
Tak?
Ona opowiadała, ta laseczka, że tam jakaś firma będzie miała korzyści z tego.
Aha, no dobra. Nie, mi tu pisze tylko, żeby udać się do Blazerów, ale coś tam faktycznie mówiła, tylko byłem zaskoczony tym śmigłowcem, wiesz, dodatkowym.
No, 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 no.
I obserwowałem ten drugi śmigłowiec, co się dzieje.
No, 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 no. Co oni tu budują? Czy oni kiedyś to zbudują? Fajnie, jakby się mapa aktualizowała, żeby wprowadzali jakieś zmiany.
Mhm.
To by było przyjemne. Mówią, o, ta budowla się skończyła. Bach, pojawiają się.
Czekaj, czy to są... A one będą chyba nad wodą gdzieś, podejrzewam.
Hmm?
Chociaż, kto wie.
Chyba ta.
Daleko to jest jeszcze? Jeszcze kawałek.
No, kawałeczek bardzo daleko.
Coś czuję, że będziemy musieli przepłynąć Atlantyk.
No, może być różnie.
No nie.
O, są.
O, jest, tutaj.
Skaczemy ze spadochronem?
Wyskakujemy, czy... Możemy wyskoczyć, jak chcesz.
Oczywiście. 3, 2, 1, go!
Idź pierwszy, żeby ci nie wywaliło śmigło. O.
Uuuu!
Ja skaczę drugi.
Lecę. Dobra, Paweł.
Ja patrzę, gdzie leci śmigłowiec, żeby mi nie przywalił.
Widzę. Obiekt zlokalizowany. Stoją przy budynku.
Przy budynku mówisz?
Przy budynku w kształcie litery L to jest stacja benzynowa.
No faktycznie.
Ląduje na dach.
Ja też spróbuję wylądować na dachu, tylko tam zobaczę, nie mam wrogów, bo jak będą wrogowie.
Ło, helikopter wylądował. Też, cześć.
Ej, tu nikogo nie ma chyba, nie?
O, jestem na dachu.
Też jestem, elo.
Jestem poza dachem.
Ty, no nikogo tu nie ma.
Nikogo nie ma, dawaj, wsiadamy, jedziemy.
Co to jest za ochrona?
Jesteś?
Siema!
O, dawaj, wsiadamy, jedziemy, nie ma co czekać.
Pyk!
Pyk, jedziemy, pyk.
Jazda, Paweł! Do wody!
Ale fajne są te motospalczyki, super.
Jakie jest szybkie. Oskar opuszcza grę.
Takie troszkę mi przypomina...
Co to za Oskar nam dołączył do gry?
<laughs> Nie wiem.
Paweł, tędy! Woo!
Powiem ci jedną rzecz, to mi przypomina jedną rzecz.
A?
Mianowicie taki samochodzik dla niepełnosprawnych.
Co tam? Co? To jest zwykły kład, tylko opływowy. Samochodzik dla niepełnosprawnych. Co ty tak zasuwasz?
Aha!
Jak ty to włączyłeś?
Przytrzymaj H.
K?
Tak pisało.
Ta.
Bo opływowość musi zmienić.
K?
H!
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 O, rzeczywiście. No teraz to zasuwa! Ja się tak martwiłem, co on taki wolny jest.
Spoko, nie? Nie, bo kółka miał i dlatego wiesz, że spowalniało go to strasznie.
Ale on strzela na spacji?
Czemu miał strzelać na spacji?
No mam celownik jakiś z przodu. Nie masz celownika?
Ciśnij spację, to ten, to przyspieszy jeszcze.
Ta.
Tak mi się wydaje.
Ile ich tu jest?
Czym się strzela?
Patrz! Nie wiem. Nie da się strzelać na E.
Prawym przyciskiem myszy.
Działko! No i o to chodzi.
Prawy przycisk myszy ma działko, stary, co jest grane w ogóle?
Super. Tylko nie ma jak do nich strzelać za bardzo, bo oni są wyżej.
Super, nie?
Dobra, jedziemy.
To przytrzymaj H i włączysz kółka sobie, będziemy mogli tam wjechać.
No jasne.
A mamy ciężarówki zniszczyć, a nie ludzi.
Pyr, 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 pyr. Aha.
Ciężarówki.
Dobry wjazd. Podoba mi się to autko. A są ludzie też.
Tam jest... O, są ludzie.
Pyk, headshot. Motherfucker.
Ej, ciężko się do nich strzela. Nie wiem, czy też masz ten problem.
No, tak słabo. O, beczki są, jakby coś.
Jezus, prawie mnie wysadziłeś. O, typie.
Można wysadzać beczki. Cześć, Paweł.
Czekaj. Chwilę. O Jezus Maria, tam się gdzieś skitrali.
Ja tu zaraz wysadzę. Nie będą się kitrać przede mną. Pyk. Elo, ziom. Bardzo ciężko się z tego strzela.
O szlag, ale ich tutaj jest. Ej, u mnie jakaś postać tu się pojawiła. Chyba jakiś gracz.
No był jakiś Oskar wcześniej. Oskar obserwuje, patrz.
No nie?
Nie zablokowałeś może tej gry.
No widzisz? Nie, nie, bo to jesteśmy na publicznej sesji, ja nie mogę zablokować.
A dobierania graczy się nie da w misji wyłączyć?
Nie, niestety.
Aha.
To tak działa inaczej, troszkę muszę sobie uzupełnić życie.
To super zrobili. Nie chcesz grać z ludźmi, tylko ze znajomymi? To nic. Wrzucimy ci i tak ludzi.
Czekaj, ekwipunek, muszę wziąć sobie jakieś życie.
No nie, my też strasznie poharatali już.
Bo za mało życia niestety brakuje. No strasznie haratają, niesamowicie.
To do kitu się z tego strzela po prostu.
Nie, bardzo słabo się strzela.
Mega. Pyry, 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 pyry.
No nie, no weź chłopie, no i patrz, nie strzela w ogóle, co jest gra.
Strzelaj!
Masakra jakaś, czekaj, gdzie te beczki są? Nie ma beczek.
No, ja nawalam już te ciężarówki.
A, tu są beczki, o kurczę, na beczce stoi.
Pyk. Rozwalony!
Dobra, leży.
Ładnie.
Okej. Pozytywny nawet dostaję, no świetnie.
Udajemy się do rzeki, Paweł!
Do rzeki? O, do rzeki, dobrze.
Daj, z mola skoczysz. Go, molo!
Mola skaczemy? Dobrze, nie ma problemu.
Pa.
Jezus, jak mi tu strzelają teraz.
Pa jakie molo tutaj jest, Paweł. Pa.
Czekaj, czekaj.
Jazda.
Ziu. Czekaj. Hops.
Ią, ale jestem proelo majster, kurde. Normalnie czuję się jak Tommy Lee Jones.
Dobre to jest.
Ścigany.
Tylko że jest, że tak mówię, tak troszkę słabo to strzela. Znaczy,
Troszkę? Paveł, to jest do kitu!
ogień mocny, tylko celowanie jest słabe.
Bardzo słabe. Powinno być jakaś opcja lewo, prawo, troszkę góra, dół, cokolwiek.
No, dokładnie, dokładnie.
A nie tak. O, Berbert jakiś obserwuje. No dobrze, niech obserwują.
No widzisz? <laughs>
Niech się napatrzą, jak to robią profesjonaliści.
Tak.
A nie tam.
Dokładnie.
Gdzie jest wróg?
Profesjonalne zagranie. Udaj się do Lago Zancudo?
Lago Zancudo!
Pyta.
Nie byłeś nigdy w Lago Zancudo, Paveł?
Mnie to się kojarzy od razu z Fortem Zancudo, więc od razu się boję, o co chodzi.
Dawaj, w Lago Zancudo, rzeką popłyniemy, będzie dobrze. Nie martw się, Paveł, znam te miejsca.
Jak daleko? Zobaczmy, jak to daleko jest. Czy to jest... A nie, musimy... Dobra, rzeką płyńmy, bo to jednak szybciej będzie.
Co ty nie powiesz, Paveł?
Chociaż przez górę, chyba jeżeli to jest za górą, to przez górę możemy przejechać.
Nie, rzeką napierdzielamy, pa.
Rzeką? Dobrze.
No, pa, jakie tu są wodospady.
No dobra, jedźmy rzeką, bo...
Wow, jaki lot! Widziałeś, jak skoczyłem?
<laughs> Powiem ci jedną rzecz.
O.
Ścigają nas.
Kto nas ściga? Helikopter w ogniu?
Orzesz, typie.
O, cześć.
Chyba muszę włączyć kółka.
<laughs>
<laughs> Na chwilę. Tak, śmigłowiec leci.
O, jest helikopter. Pa, pa jak podskoczę teraz.
Helikopter leci.
Pa. Fru! Sru!
Mam nadzieję, że on nie ma rakiet.
Woo! O, ja tutaj po skałach jeszcze.
Bo to byłoby bardzo przykre. Wow. Dobra, ja przy okazji będę uzupełniał życie, bo, że tak powiem, pancerz.
Nie no, ładnie. Wow, strzelają do mnie.
Dawaj pancerz, dawaj pancerz, bo oni tu wszędzie są, wokół, wiesz?
No, są.
Porozstawiani.
Oni wiedzieli, że będziemy rzeką płynęli. Mówią, ta, na pewno wybiorą rzekę.
No, oni wiedzieli, gdzie nas dorwać.
O, przebywanie z prezesem, 200 RP.
Czemu on mnie ściga? Ciebie ściga, czy do mnie?
Hehe.
Widzisz, masz doświadczenie za przebywanie.
Elo, rypy, rypy.
Za samo przebywanie dostajesz punkty. Elegancko.
Ej, bo strzela do mnie ten helikopter.
No to ten. Nie możesz strzelać, nie?
Gdzie ja mogę?
Działko. No nie, nie mogę zmienić. No nie strzelaj we mnie, mnie wysadzisz.
Strzelam. Bo to zadaje ci obrażenia, że jesteśmy w jednej organizacji.
Nie wiem. Znaczy mnie osobiście nie. Mnie osobiście nie, ale samochód możesz wysadzić chyba, nie wiem.
To dobrze.
Zniszcz ciężarówki.
Chyba.
O Holender, to nie koniec misji.
Ło, jakie tutaj wyboiste rzeczy są znowu.
Ja to powiem ci szczerze, dość długa misja.
Dobra, przejeżdżam.
Myślałem, że to będzie bardzo króciutka misja, a tymczasem tutaj widzę, że to jest niemalże napad.
Hardkorowo. Niemalże napad, mówisz.
Niemalże napad. Gdzie ty wyjechałeś już?
Niemalże. Ja już się zawinąłem na drogę. Ja biorę prawą stronę, Paveł.
No co ty? To ja wezmę lewą stronę.
Dobrze. Dobry pomysł.
Będzie trochę inaczej. Ja w sumie O, czekajcie, ej, te pojazdy jeżdżą, one są w ruchu.
Aha, to tym bardziej się trzeba spieszyć, Paveł. Ja jestem na dobrej drodze, bo oba są na tej drodze co ja.
Jeszcze bardziej hardkorowo.
Że luz, dorwę je, Paveł.
Dobra, też widzę dwa pojazdy, które są po lewej stronie i są na tej samej drodze co ja.
No to git! To widać, profesjonalizm wychodzi.
To bardzo dobrze.
To jest przygotowanie, research. Wiedziałem, znam te tereny. Ładne bagno.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby było trzeba jednak wysiąść chyba i zacząć strzelać z rakiety.
Co ty gadasz? Dawaj, pościgi.
No tak, byłoby szybciej.
Paveł to, ale to jest efektowne. Pa,
Dobra, w sumie racja.
napierdzielam do niego. Pyr, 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 pyr.
O, wybuch jeden wysadzony.
A bo on się tak zatrzymał jakby prawie.
Ładnie. Dobra, biorę następnego, już tam jedzie.
O, ucieka do rzeki mój.
Ej, kurczę, skręca mi tam.
Oj, zabiłem kierowcę niechcący.
W góry.
Znaczy specjalnie go zabiłem trickshotem.
Ja też zabiłem kierowcę. Jakiś koleś wysiadł.
Masakra. Jadę po drugą ciężarówkę. Już ją mam na widoku.
Kurczę, no o jest, dobra, druga ciężarówka padła.
No to gicior. To jeszcze ta moja i załatwione.
Dobra, teraz nie wiem gdzie jechać. Pingwinek nie wie gdzie jechać. Zrobię dzikie stunty teraz.
Dobra, stuntuj dziko. Jak ona zapierdziela, ta druga się wystraszyła, wiesz?
Aaaa, cyk.
Spłoszyła się biedna. Tak zapierdziela, że szok, ale już do niej strzelam z daleka.
Puszyła się biedna. Dobrze.
O, przebite opony.
O to chodzi.
Gdzie pojedziesz? Gdzie teraz pojedziesz?
Ja sobie zaraz... O, tutaj zrobimy dziki skok.
Załatwione po problemie. O, mamy łodzie losu.
Masz?
Widzisz? Jakieś łódki mamy tam rozwalić.
O nie, mamy jeszcze łodzie zniszczyć. Ja powiem ci szczerze tak.
Dobra, do wody.
Celowanie jest dość słabe, ale możesz niszczyć na wodzie.
Pyk. Ale misja jest wypas!
Ale jest wypas. Możesz niszczyć na wodzie, możesz niszczyć na tym, na lądzie.
No. Nie no, super.
Spoko opcja.
Fajna opcja. Dobra. Elo, Paweł.
Tylko nie wiem, co ta spacja robi.
No właśnie, nie wiem, czy przyspiesza.
Ej, czekaj, cztery łodzie są.
4? Poczekaj, Paweł, zaraz będę.
Cztery łodzie. A, pruję w nich tutaj.
Bo jestem daleko dość, to wiesz.
Ej, bardzo łatwo się wysadza te łodzie, muszę ci powiedzieć, wiesz?
A one uciekają w ogóle?
Nie, tak płyną sobie, bo to są jakieś takie śmieszne takie. Takie czerwone pontony, można powiedzieć, wiesz?
Aha, takie słabizny jakieś.
Taka liche, takie jakieś badziewie.
Leszczyki jakieś po prostu, no.
No.
O, właśnie widzę, jakieś pontoniki w ogóle, takie to wiesz, w przedszkolu.
Pontoniary takie, wiesz, pomponiary jeżdżą.
Widzę, że już dwa rozwaliłeś, idzie nieźle.
No pewnie, że tak. O, teraz jakiś żółty będzie mocniejszy chyba.
O kurde. O kurde, Paweł, uważaj na niego, że ja ci nie zabiję.
Dobra, będę uważał. Jest mocniejszy. O, widzisz.
Py, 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 py. O, już wybuch. Już luz.
Dobra, jest, gdzie ty jesteś? Chodź tu.
Doganiam was. Nie mogę was dogonić.
Ciśnij.
On chyba dookoła leci, co?
Bo oni uciekają, tak nie może być. Musimy ich dorwać.
Dobra, Paweł, przetnij drogę. Mogłeś im przeciąć drogę. Pa, pod molo.
Ale oni mają broń chyba.
Pod molo. Patrz, co się dzieje.
Jesteś tu, chodź we dwóch postrzelamy.
Pod molem.
Dawaj, dawaj, no.
Wow, przeciąłem ta droga, widziałeś?
A, patrz, tu go.
Pam, param, pam.
Czekaj, bo on wysiada.
Pam, param. Giń, frajerze.
O rany, prawie...
Wow.
Co teraz?
Punkt odbioru.
Punkt odbioru, dobra.
No i ładnie, ja bym sobie popływał jeszcze.
I w ogóle bez sensu, patrz, mieliśmy ukraść, wysadzić połowę miasta, a później dopiero mamy to zwrócić, nie?
No. Tak, to tak właśnie działa.
Czekaj, zobaczmy, gdzie to w ogóle jest. Ten punkt odbioru. Płyńmy może rzeką, jest szybciej faktycznie.
Bardzo daleko jest?
Czekaj, wiesz co, zobaczę na mapie zobaczę.
O, tu jest zwykły skuterek. Prrr.
Ech, dobra, płyńmy rzeką.
<laughs> No dobra.
<laughs> Jest kawałek drogi. Tak więc, jak tam u ciebie z pogodą dzisiaj?
A wiesz co, trochę piaszczyście.
Zobaczyłem po prostu, jak daleko to jest, wiesz, i stwierdziłem, to pogadajmy o pogodzie może.
Bardzo daleko? O, jakiś typo tu jest, Paweł!
No zobacz sobie na mapę.
Ścigają nas!
Rozwal go!
Wow, dostał strzała.
I strzela! On strzelał chyba.
Za tobą też ktoś leci.
Jak za mną leci?
Strzelał do ciebie? Poważnie? Tam jeszcze jeden jest.
Nie, no tam gdzieś z tyłu, ale nie, wiesz co, nie było oznaczony w ogóle.
No.
Jak to możliwe?
On napierdzielał z karabinu maszynowego. Rakiety też były.
No właśnie widziałem, odwrócił się do ciebie i rap tam pam pam pam, takie o, takie strzały leciały, o.
Granat. O, no. Rampampa.
I później jeszcze takie, o.
To nieźle.
Później, i później jeszcze tak, o, tutaj było, o.
Aha, aha, aha.
I tak, o, widzisz?
Ło, następni, Paweł, uważaj!
O, coś jedzie, uważaj!
Uważaj! Pogoniłem im koty. Ło, ktoś zginął.
Pogoń ich tutaj, co to będzie?
Wow. No dobra. Żyjemy, mamy się dobrze.
Nie ma takiego bicia.
O, ludzie!
<laughs> Ludzie.
Ludzie! Pa. Nie, dzień dobry, witam!
O rany. I w sumie po plaży fajnie się będzie jechało.
Wow! Widziałeś? Rozjechałem ich, rozstrzelałem i w ogóle wszystko.
O rany, patrz co się dzieje.
Dobra opcja z tym. Na plaży to widzę, że...
Na plaży jest bardzo fajna zabawa z tym, trzeba przyznać.
Uhu.
Ty, bo mi strzelasz we mnie.
Uhu. To nie.
<laughs>
Wow!
Dobra, włącz sobie ten, jak to się mówi.
Zobaczymy, kto będzie szybszy. Czy plaża, czy woda? Podejrzewam, że to będzie miał prościej.
Plaża czy plaża, czy woda?
No.
Dawaj.
Plaża, woda, party.
Ale nie, bo ja mówię ten, a ty jedziesz dalej plażą? A faktycznie.
Właśnie mówię, plaża czy woda. Ale to twój chyba szybciej zasuwa po wodzie.
Nie, a teraz o, ja tu się... Po wodzie szybciej, no. Bo plaża cię hamuje bardzo jeszcze, wiesz?
Chociaż nie wiem, bo ja tam miałem przerwę małą, także wiesz.
Czekaj, bo ludzie tutaj klękają, nie wiem o co chodzi.
No, wywracają się strasznie. Nią. Nią.
Dobra, dobra, jest git.
O, już jesteśmy bardzo niedaleko.
Przewracają się strasznie. Jak ładnie. Czekaj, czy tu jest molo? Co to jest? O, tutaj można wyskoczyć chyba. Da radę?
Jej!
Ups.
Co żeś wyskoczył.
Może tobie się uda?
Cześć.
<laughs> Niezbyt się udało, dobra. To jedziemy molo.
Spokojnie, Paweł.
Takie mini molo. Nie strzelaj we mnie!
Damy radę. Nie strzelam w ciebie! Miałeś komara na plecach.
Bo ja nie wiem, czy to nie wybuchnie. <laughs> Nie masz komara na plecach.
Komary są niebezpieczne.
To ja może tutaj gdzieś wyskoczymy.
Prosto w prr.
Nie, tu chodź. Gdzieś tu będzie przejazd na pewno.
Czekaj, bo ludzi zabijam. Zajęty jest.
Do wody, do wody, do wody, chodźmy do wody. O, o szlak!
Wyleciałem do wody. Przez barierkę.
Nie wiem, a przez płotek można. Myślałem, teraz tak myślałem, że to jest taki płotek, który jest niezniszczalny, bo są takie płotki niezniszczalne.
No. Pyk, witam, jestem na miejscu. Cześć.
Ech. Dobra, już jadę.
Święta!
O, elegancio.
Święta! Jej, misję zaliczono.
Secure Save jest. To jest pierwsza misja, którą nam zaliczono. <laughs> Nie, druga w sumie, dobra.
Dobrze wyszło.
Dobrze wyszło. Nieźle.
Bardzo dobrze.
Zrobimy następną misję akurat?
No nie wiem, ja bym tutaj zrobił młyn mały, wiesz?
Młyn mówisz?
Młyn jakiś taki, wiesz.
Dobrze.
Sfinalizowałbym tą misję.
Finalizować tą misję. Dobra, młyn, to czekaj, weźmy może coś mocnego.
Jak będą helikoptery, to tak.
Poczekaj, przede wszystkim się ładuje gra, to jest najważniejszy element.
A, no tak, bo to może nam...
Zawsze, zawsze, zawsze po misji potrzebujemy troszeczkę czasu na czytanie.
Zawsze może nam grę wywalić, nie? Tak jak ostatnio.
Tak, często się to zdarza.
Na przykład.
Często się to zdarza ostatnio.
No.
Mamy szczęście do tego.
Może być.
Niesamowite.
Wcale nie musi. To ja kawkę dopiję.
Dobra.
Bardzo dobra kawa.
Ja też może kawkę jeszcze łyknę.
Tak.
Fusy.
Czy to znowu się skończy tak samo jak ostatnio?
Nie. Nie no, myślę, że się... Aha, że wyrzuciło z sesji nas, no tak.
Na mnie wczytuje jeszcze, nie? Także to jest podejrzane.
No, mnie też jeszcze wczytuje.
Bardzo podejrzane.
Podejrzewam, że skończy się tak jak ostatnio. Nie wiem, czemu ostatnio jest tak, że chyba serwer... O, jest, udało się, jest misja. Znaczy jest ten. Scenka u mnie.
Tak? Scenkę masz?
No, no scenkę mam.
Co robimy?
O, trumnowóz.
Co?
No trumnowóz.
Co pakują do trumnowozu je?
No nie, no trumnowóz znalazłem.
A, ale o co chodzi z tą scenką?
To przede mną. To była scenka zakończenia misji.
I co zrobiliśmy tam? O, jest scenka! Palimy szlugi. I te ziomki są z nami w ogóle.
Zapaliliśmy papierosy.
Co to ma być?
No właśnie były. Czekaj chwilę, momencik, bo ty chyba już...
Nie pomagali wcale.
O, tu... Jesteś tu? Wsiadaj, Plaga.
O, trumnowóz, elo. Uhu.
Wsiadaj.
Siadam. O, jakiś typo.
Już? O.
Rafciok jakiś. Co to jest? <laughs> O, i jest Berbert.
Berbert w ogóle biegnie, widzisz?
Jaki on jest ubrany w ogóle, widziałeś co on ma?
O, czekaj, już jedziemy, już jedziemy. No on ma ten nowy strój z Kolosa.
Gdzie ty jedziesz, Paweł? Daj, rozróbkę robimy. Bam!
Na cmentarz cię wiozę, no stary, no gdzie mam cię wieźć?
Na cmentarz.
A żyjesz jeszcze? Dobrze, to gdzie chcesz?
Ale tu. Stop.
Tu?
No, patrz, jakie auto ładne. Pyr, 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 pyr. Przejechał jakąś panią znowu. Paweł, co to?
Zapakuj mi tą panią jak możesz, bo zawieziemy od razu na ten, tam gdzie trzeba.
Nie, nie, ja się nie ruszam. Nie, nie. Ja mam dzisiaj wolne.
Co? Trzeba ją załadować.
Py. Wow. Jakie mam lagi na tej sesji, człowieku.
O rany. Gdzie ty jesteś? To jest fajne. A co ty bierzesz za auto? On jest poszukiwany przez Simona.
No szybkie. Szybkie, ładne auto. Hej, ładne, szybkie auto.
Chyba. Patrz, wyściągnął cię!
Ej, no ty... No to się nie dogadamy, kolego.
Jaki duży człowiek wyszedł. Ale ci daje, patrz, ale w ciry dostaje.
Po.
O kurde.
Po.
Ale to było nie fair takie kopnięcie.
Po.
Czekaj, ja dam światła.
Wstawaj, typie. Wstawaj.
Dobra, nie żyje. Możesz go zapakować.
Jak go zapakować?
Zapakujesz go?
Co ty mówisz? O czym ty mówisz, Paweł?
Normalnie, do trumnowozu. Nie zabijaj Berberta!
Ale to jest zlecenie na niego dali.
A. No dobrze, to jest wytłumaczenie.
Zlecenie! Berbert, proszę, to dla pieniędzy.
To dla pieniędzy, to tylko biznes.
Zero nienawiści.
To tylko biznes. Dobrze, to ja trumnowozem będę ludzi przyjeżdżał, wiesz, na chodniku.
Nie mogę go trafić. Nie mogę go trafić.
Bo ja mam ogólnie... To ja?
Nie mogę go trafić.
A, dobrze. Znaczy źle, to źle, bardzo źle.
No nie, Berbert mi uciekł.
Ej, czy to auto jest tuningowane?
Które?
Tym, którym jadę, tym trumnowozem?
Nie wiem. Nie widziałem jeszcze trumnowozów tuningu.
Ej, nie, to auto, którym jadę normalnie tak syczy, jakby miał turbo.
O, Rafciok. Tak?
No.
Ten to ma furę dopiero.
Ej, naprawdę, to jest niemożliwe.
Trufadę.
On tak szybko pędzi, to jest auto stuningowane.
Zio.
W ogóle policja mnie goni, nie wiem dlaczego, jadę tylko chodnikiem.
No może za to właśnie.
I to nie moja wina, że ci ludzie po prostu chodzą po chodniku, no to wiesz.
Tryryty.
Wiesz, trumnowóz potrzebuje je nakarmić się.
No.
O nie, bio!
Tak, o. Tak, o. O, to chyba... Nie, to nie jest. Myślałem, że to jest...
Policja mu ostrzela całą furę. O nie, ta policja!
Co tu się dzieje? W ogóle jakieś znaki, jakieś...
Psują mu auto.
O, czekaj, tu trzeba zawrócić, bo już skończył się chodnik, nie mogę dalej jechać. To auto zakrwawione niesamowicie.
Paweł, to chyba trzeba kończyć odcinek po prostu. O, wywróciłem się.
Czekaj, bo ja tu krwisty odcinek robię już teraz z tego.
Już? Ty w ogóle pojechałeś beze mnie gdzieś w łobuzie.
Taki No bo ty żeś wysiadł, nie ja.
Zostawił mnie samego, no.
Żeś wysiadł i ten, ja mówię, no nie.
Tu akcja była. No.
No tutaj ludzie, czekaj.
Ty, tyryry, pypyry.
O. O, o to chodzi, widzisz. O, i zobacz, ile ludzi tutaj.
Aha.
Wszyscy chcą, żebym zaparkował w nich.
Aha, no. No, no.
Tak, oni tego pragną.
Mhm.
Gdzie ty jesteś, bo cię nie mogę znaleźć?
Tak było.
Gdzieś tam jeździsz sobie.
Ty, ty, ty. Ja tu sobie ten chowa się przed policją.
O, patrz, ludzie chodzą.
Koniec wyzwania.
Przed policją? Nie, no proszę cię.
Niski lot z wynikiem 314,9 metra.
<laughs> A, ty próbowałeś tutaj...
Niski lot.
Próbowałeś niski lot zrobić.
Nie ja, to on.
To on, dobrze. Okej. Dobra, wiesz co, chyba mam już tyle na sumieniu, że trzeba skończyć ten odcinek.
Tak.
Po prostu całe auto po prostu krwiste.
Trzymajcie się. Cześć. Cześć.
No, trzymajcie się, pa pa.